Nie da się zabić kogoś, kto za życia już umarł. Więc daruj sobie te teksty o podnoszeniu się, sile i nowym początku. To nie jest film. Tu nie ma soundtracku, happy endu ani kurwa światła na końcu tunelu. Tu jest cisza i chłód i zmęczenie, którego nie da się odespać. Wiesz, co boli najbardziej? Że jeszcze oddycham, ale już dawno przestałem żyć. Funkcjonuję, pracuję, uśmiecham się tam, gdzie trzeba. Ale w środku? Pusto. Jakby ktoś dawno wyłączył światło i zapomniał mnie zabrać. Nie potrzebuję motywacyjnych cytatów. Potrzebuję, żeby ktoś w końcu powiedział: stary, wiem, że już nie masz siły i to też jest w porządku. Ale nie, zamiast tego słyszę: bądź silny. Weź się w garść, facet nie płacze. Pierdolę to. Płaczę, jak trzeba. Wkurwiam się, jak muszę. I jestem zmęczony tą całą farsą, w której trzeba grać twardziela, żeby świat się nie rozsypał jeszcze bardziej. Nie jestem inspiracją. Jestem facetem, który przeżył więcej, niż chciał. I który wciąż tu jest, mimo że dawno powinno go już nie być.